Cześć kochani!
Witamy, cześć.
Witamy Was na vlogu znów kulinarnym.
Tak.
Dzisiaj będę się uczyła robić chlebek.
Chlebek pszennożytni na zakwasie takim. O, kupiliśmy takie coś.
<laughs> Takie coś.
<laughs> Takie coś.
Ja nawet nie wiedziałam, że jest taki zakwas.
Składniki naturalne, ale tylko w Kauflandzie, słuchajcie, w Biedrze nie ma, bo szukałam. Ale wypróbowany i jest dobry.
Tak, no to bierzemy się do pracy.
No bierzemy się do pracy, tak.
Tak jest. No, ja będę działać, yy, a Ty będziesz mi mówić.
No, a ja ci będę mówić.
A już yy, jeśli chodzi o yy, chałkę, to już bym wiedziała, jak zrobić.
A no widzisz, no.
No, tylko
Człowiek się uczy. Całe życie, całe życie.
tam w tle jakbyście słyszeli, to Lejduśka.
Tak ona tam cuduje.
Sama gada do siebie, wiecie. <laughs> Prowadzi monolog ze sobą.
<laughs> Słuchajcie, muszę mieć okulary, bo muszę czytać, słuchajcie.
Tak, <laughs> dobra.
Dobra, to no proszę bardzo, to zaczynamy.
Bierze, słucham. Tak?
Tu wsyp do miski, ale my nie będziemy w misce robić, tylko będziemy robić w Thermomixie.
Mhm. Tak, mąka pełnoziarnista.
Tak, ale to nie. Tak, do trzysta pięćdziesiąt gram mąki, ale tej szymanowskiej, ale to pszennej.
Tak. Szymańskiej, Szymanowskiej.
Pszennej. My mamy taką, więc tak.
Czyli, czyli to. No jest to pszenna. Dobra, nie musi być to Szymanowska.
Tak, pszenna mąka, tak.
To jest marka akurat. Dobra, ile?
trzysta pięćdziesiąt gram.
Dobra, jeszcze raz.
Proszę, trzysta pięćdziesiąt gram.
trzysta pięćdziesiąt. Super, bo później sobie mogę do tych vlogów wrócić i mogę coś zrobić sama.
Tak. Oczywiście, że tak. Jak nie ma, to musisz tam z drugiej jeszcze.
Myślę, że będzie.
No.
Liczę na to, liczę na to. Eee, błagam, błagam.
Nie, braknie.
Nie braknie.
Braknie.
Nie, nie braknie. <laughs> Dawaj, dawaj. Jest!
<laughs> O, jest.
Okej. Jest.
Jest trzysta pięćdziesiąt.
sześćdziesiąt.
Trzy. O, nie, pięćdziesiąt jest dobrze.
O nie, pięćdziesiąt, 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 dobra.
Dobrze.
Dzień dobry, tato.
Dzień dobry, dziewczyny.
Witamy, witamy. No my tutaj.
On się tak waha. Mhm.
<laughs> To nie szkodzi.
Dobra. E...
Dobrze, to jedną mąkę mamy. Teraz sto pięćdziesiąt gram pełnoziarnistej mąki żytniej, typ dwa tysiące.
Mamy, wyrzucę. Ile? Jeszcze raz?
Mamy taką. Słuchaj, sto pięćdziesiąt gramów.
<laughs> Przepraszam.
sto pięćdziesiąt gramów.
Do mnie trzeba dziesięć razy.
No, delikatnie, żebyś nie dotykała tam te, te Thermomixa, bo wtedy źle waży.
Mhm.
O, to jest taki czuły.
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt, uważaj. Delikatnie.
To mnie najbardziej stresuje w robieniu.
<laughs> Delikatnie.
O!
O, jest, jest, jest.
Jest sto pięćdziesiąt.
Dobrze, sto pięćdziesiąt. Zgadza się.
O, sto sześćdziesiąt, ale to, to nie, to było.
Jedna łyżeczka cukru. No, no, no.
Zaraz co on robi. O, jest, dobra. Jedna łyżeczka cukru, tak?
Może dotyka gdzieś, tak. Jedna łyżeczka cukru.
Dobra.
Okej.
Jedna łyżeczka cukra.
Cukier do chleba? W życiu bym nie pomyślała. A może być taka?
No, to może być. Dobrze.
Hmm?
Dwie łyżeczki soli.
Dwie łyżeczki soli.
Ruchy, ruchy.
O, to od razu będzie spalanie.
Tak, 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 tak.
Cukier to wiesz co, nie wiedziałam, że do chleba się daje.
No, bo y, tam jest zakwas, to wiesz, musi być.
Tyle?
Y, pokaż. No, dobrze. To już wystarczy.
Tak?
Tak. Bo to jest taka szufelka, to wiesz, jedna może być.
Mhm. Proszę dalej.
Dobrze. Y, jedno opakowanie suszonych drożdży, ale my nie. My użyjemy y, drożdży świeżych, więc proszę y, dwadzieścia pięć gramów.
Ile? dwadzieścia pięć gramów.
dwadzieścia pięć gramów. Dobrze jest tak rozkruszyć od razu. O, jeszcze troszeczkę.
Gdzie? Dobra.
No, jest przepis na miskę, ale to obojętnie, czy mi, w misce to się wtedy wymie-, wymiesza.
No ej. O, jest.
Jest, jest dwadzieścia pięć gramów, dobrze. To mi się wymieszało, słuchaj, tym, tym robotem, ale jedno opakowanie zakwasu, tego proszę wziąć.
Mhm. Dobra.
Tam masz z boku, wsypać.
Dobrze. Jedno opakowanie.
Dobrze. O.
Wow, jak cynamon.
No bo to jest do chleba żytniego, więc
Nie ma takiego zapachu, jakiś taki neutralny.
dobrze. To teraz proszę pani żytniego.
Okej. Lejdusiu.
I teraz mamy czterysta mililitrów ciepłej wody.
To już mamy naszykowaną, kochani.
Tak, tak, to, to czterysta, ale nie, czterysta, to Ewuniu, włącz wagę.
To już masz, widzę, od... Nie, jest sześćset, no. Włączę.
Tak, bo to mililitry, nie czterysta równe.
Tak, dobrze. czterysta pięćdziesiąt. A.
czterysta. Ale ciepłej wody. O. Śmiało, śmiało. Ja tak naszykowałam w tym, bo odczekać chwilę, bo może się wahać.
Tak.
No jeszcze troszeczkę jednak nie brakuje.
Na zdrówko, lady. Kurde, ale to jest stresujące.
No, to stresujące, bo
No ej!
Co jest?
Dobra. Jest, jest.
Jest, mamy to. Uff.
I jeszcze do tego, Ewuniu, dwie łyżki oleju.
Tak. Okej, oleju.
Tak.
My używamy tego. Jest bardzo dobry.
Tak, dwie łyżki. Oliwier, bo on jest też...
Takie do zupy, tak?
Tak.
Dobrze.
Łyżki to znaczy, że te obiadowe takie.
Dobrze.
Dwie łyżki.
O.
Dobrze, jedna, jeszcze jedna. Śmiało, bo on się lepiej wymiesza po prostu.
O.
Nie będzie przywierać, wiesz?
Dobra. I coś jeszcze?
Nie, i to mamy wszystko.
U mnie to jest tak, kochani, że ja muszę od razu...
I ziarna dyni jeszcze, ale to nie do tego, bo... Na... Poczekaj, Ewuniu.
Mhm.
Teraz zakryj Thermomix.
Okej.
O, tak.
Tak. Mhm.
I teraz proszę nastawić minutę, czas, czas.
A, czyli y, moment, moment, zastanowię się.
Pamiętasz, gdzie był?
Tu jest czas.
Minuta. Tak, no to plusik. Minutę.
Okej, mamy.
Dobrze.
Tak, dalej.
Na pojemnik prze, przechylić pokrętło i kłosek. O.
Wow.
I czekamy.
Tak.
Pestki dyni dołożymy później, bo tak to by się rozkruszyły w Thermomixie, bo są noże.
Aha, no tak, a człowiek lubi takie, żeby sobie jednak ząbkami tam pochrupać.
No, dobrze. No to teraz poczekamy, aż się wymiesza dokładnie i przełożymy później na, domieszamy dynię.
Tak. I w tym czasie mogę posprzątać swoje stanowisko, bo ja lubię mieć czysto.
Tak, tak, jak w MasterChefie.
<laughs> W MasterChefie później jest takie fiu, przejście jest czysto.
<laughs> No.
<laughs> Dobrze, no to czekamy.
Nie, ale to nie ma nic takiego właśnie, słuchajcie, trudnego.
Tak.
Jeśli przepis macie gotowy, a chleb jest naprawdę dobry.
Tak.
Także spokojnie.
To jest ten chlebek, co robiłaś już.
Tak, tak.
Bardzo dobry.
A chciałam, żebyś ty zrobiła i specjalnie szukałyśmy wczoraj zakwasu.
Super, super, ja się będę uczyć, ja będę robić chlebek, bo ja nie chcę kupować.
No nie, bo tutaj to wiadomo, co jest, no po prostu.
Tak, nikt mnie kiedyś spotka sytuacja, będzie sklep zamknięty, a jak będzie mąka, drożdże, to nawet...
O,
Okej, moment, niech sobie przypomnę, tu się wraca.
tak, tak. I, i otwórz teraz.
Otworzyć. I w tą stronę.
Zobaczymy.
O, wow, pięknie.
Zobaczymy, jak się wymieszał. Zobaczcie, widzicie?
Super.
I teraz weźmiemy go na miseczkę. Wyjmiemy, Wuniu.
Okej, muszę sobie miseczkę.
Taka zielona miseczka jest.
Tam u góry.
O, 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 tak.
Mąki troszkę.
Troszeczkę wsyp mąki.
Widzisz, jak pamiętam?
Pamiętasz dobrze.
Której? Obojętnie?
Obojętnie której.
To Szymanowskiej.
Pszennej. No to nie musi być taka, wiecie.
Oprzędnej. Tak troszeczkę tylko.
Ja pszenna to tak, żeby po prostu nie.
O tyle.
O, tak.
Dobra.
Dobrze.
I poczekaj, nie podpowiadaj. Kopystka.
Kopystka.
To.
Tutaj jakoś się tak robiło.
O, dobrze.
Poczekaj, nie mów mi.
To jak przechylisz, to samo wyskoczy, Ewuniu.
Co wyskoczy? Nóż?
No. O, można chyba, że kop... O, zobacz.
I zaraz, zaraz.
Znaleźć musisz nóż.
Nóż muszę znaleźć.
<laughs> O, zobacz.
Oj, się klei. Czyste rączki mam.
No.
O wow. Co mam zrobić, żeby się to tak nie kleiło?
No nie będzie tak dobrze, no niestety.
Mhm.
Dobrze, wyjmij to, Ewuniu.
Tak?
Czekaj, no i ob tego można, no, o.
Do mycia. Dobra.
I to można do mycia odstawić.
No i jak mam teraz się skomplikowała sprawa.
Dobrze. I, yy, no dobrze, poczekaj moment. To teraz.
Kochani, <laughs> mamusia mi troszkę nasypała mąki, bo nie chciało się to odkleić i jedna rzecz już będę pamiętała, żeby jedną rękę mieć czystą, bo się zrobiła katastrofa.
<laughs> To. No. Tak.
Więc to już pamiętam.
Mhm.
Zanim dodam dynię, to tutaj jeszcze wygrzebię.
No, jeszcze jest ciasto.
Jeszcze jest ciasto,
To chlebek, więc trzeba to wyjąć.
więc
O.
no jest to takie bardzo ciasto
Luźne.
luźne.
Ale spokojnie kopystką się wyjmie.
Tam ktoś napisał, że Thermomix wszystko jest napisane, natomiast też ktoś tam napisał również, że też nie korzysta i czasami musi dzwonić do mamy. Bo wiecie, kochani, no nie korzystam z tego na co dzień, więc ja się dopiero uczę, więc jak się...
A ja często używam, także powiem Wam, dla mnie ten Thermomix to nie do gotowania, bo to jest za mały dla naszej rodziny. Natomiast do pieczenia jest świetny, bo to wszystko...
I to, to, że stoi mama nade mną i pomaga, to ja się z tego mega cieszę, kochani, bo mam pomoc. No nie każdy od razu wszystko umie.
Tak.
Tak jak ja, mamusia na przykład czegoś nie wiedziała, powiedzmy w telefonie, no to wtedy ja, tak, ci powiedziałam.
O, no jest okazja, tak.
I, i trzeba sobie pomagać, nie krytykować się, yy, bo tak, bo po prostu człowiek się, tak jak, moment, tak jak mama mówi, uczy się całe życie i jak to mama mówi,
Tak, no wybrałaś dobrze, dobrze. Dobrze, i teraz tak. Tak. Aj, głupi umrze. <laughs>
głupi umrze, dlatego że no niestety nie zdołamy się wszystkiego nauczyć.
Dobrze. To teraz jeszcze y, y, potrzebna Ci będzie kopystka.
To już nie. Aha, to to nie. Dobra. Mhm.
Y, trzeba jeszcze dyni wsypać do środka.
Jak dużo?
Połowę tego, bo na wierzchu posypiemy jeszcze, tak, żeby...
Okej.
Y, jeszcze, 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 śmiało, śmiało.
Tyle.
O, dobrze.
A powiedz mi, czy jakbym chciała dodać ziaren, ile chcę na przykład, to może się skiepścić przez to chleb, jak się za dużo doda?
Nie, ja wiem, no będzie inny trochę, no.
Nie? Aha. To co, teraz ręką czy kopystką?
Nie, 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 kopystką wymieszaj. Szkoda ręki.
Po co to ręką mieszać? Jak to ładnie się wgniecie do ciasta. O, zobaczcie, jak ładnie.
Trzeba troszkę. Ale super.
O, fajnie.
Kurczę, mamuś, będziesz mnie uczyć.
No widzisz, jest.
Bo to jest naprawdę super sprawa.
Jeszcze można troszeczkę tak mąki posypać, wiesz, żeby to y, tu...
Hmm? Tej co wcześniej, tak?
Z... Tak, tak, tak.
Tu po boku.
Tak, no, żeby ci dobrze y, odchodziło.
O, tyle.
Dobra.
Dobrze.
No widzicie, tym, tym razem ja jestem y, y, kierowniczka, tak.
Kierowniczka.
Bardzo mi się to podoba.
Kochani, jeśli Wam się podobają takie vlogi kulinarne, oczywiście nie będą cały czas kulinarne, to, to kochani, kochani, troszkę wiecie, już mamy dosyć tych zakupów, wiecznie zakupy, trochę tych wydatków w grudniu było, więc trzeba troszkę odpocząć, ale spoko.
No nie, no ale teraz akurat po tych... No, taka prawda, słuchajcie, nikt nie jest milionerem, no taka prawda. No, no mają hajs.
Nie, są ludzie, <laughs> ale no teraz, kochani, nawet nie potrzebuję nic kupować, więc takie na siłę chodzenie to dla mnie wszystko mam.
No dobrze, Ewuniu.
Mhm.
No, wymieszało się, dobrze. To teraz jeszcze...
Czekaj.
Dobrze, dobrze, Ewciu.
Tak?
No, no dobrze, jest ten w środku, także spokojnie.
Okej, czyli teraz blaszka.
Dobra, poczekaj, poczekaj.
Papier trzeba będzie wyłożyć.
Trzeba przygotować.
Tak, czy ja mam obciąć przy samej blaszce, czy troszkę zostawić?
Nie, trochę dalej, trochę dalej.
Centymetr, dwa, tyle?
No, trochę dalej, tak żeby wystawało. Z jednej strony i z drugiej.
Okej. No tak, już w tym roku się nauczyłam chałki. Teraz będzie chlebek. Fajnie.
No, u nas chleb to w tradycji jest, że jemy go codziennie, prawda?
Ciasty nie robimy już. Tak.
No taki pszenno-żytni.
I co? Tak jak...
No i teraz trzeba, o,
To on się nie chce tak.
tak żeby wystawał.
Coś niepoddatny jest.
No nie, bo trzeba go ułożyć trochę, także żeby ci się nie przedarł tylko. Może ja pomogę trochę Ewuniu?
Poczekaj, poradzę sobie.
No.
Postaram się robić to delikatniej.
No.
O.
O. No i dobrze.
No i, i, i poczekaj jeszcze.
Siedzi?
No właśnie siedzi z jednej strony. Tak?
No.
Może być?
Trzyma się? O.
Trzyma. Mi się spróbował nie trzymać.
Jak się, y, słuchaj, jak się ciasto y, włoży, to on się obciąży ładnie, a resztę się obetnie.
Tak, myślę, że jest ok. Nie jest to najlepiej, ale też nie jest najgorzej.
O, spokojnie. Ale nie jest najgorzej. To teraz y, momencik. Y, Dobrze.
Kochani, mamusia go poprawiła delikatnie, żeby zabezpieczyć przed włożeniem, bo wiecie. No, nie jest to taka prosta sprawa. Myślę, że bardziej ten y, srebrny papier się poddaje, nie?
No,
Jak ten. Dobra, no to co? Wrzucam chleb teraz.
tak.
No to jedziemy z tym. <laughs>
Teraz proszę przełożyć do formy. <laughs> No śmiało, śmiało, śmiało. O, ręką sobie pomóż. W ten sposób. O.
Okej.
No i teraz musisz go ładnie, tak, ale musisz go ładnie rozłożyć.
I gotowe. <laughs> Żartuję. Sprowadzić.
Tak.
Chyba zaryzykuję, bo coraz lepiej umiem w to. Tak, żeby nie był takich, nie było tych kolejn.
No,
Tak?
no więc, żeby <laughs> go równomiernie rozłożyć.
Jezu, ale on się klei.
No trochę się klei. Jak to ciasto.
Na pewno takiego w piekarni nie ma. <laughs>
<laughs>
Na pewno. I co? Myślisz, że już?
No tak, wiesz, równomiernie, żeby był. Na całej blaszce.
No staram się tylko, że on się bardzo mi...
To trzeba troszeczkę sobie wziąć mąki na rękę albo wody.
O, chyba tyle?
No wystarczy.
O, od razu lepiej.
Mhm.
No i jeszcze z tego, co pamiętam, to będzie dynia na wierzchu, tak?
Tak, tak.
Myślisz, że to już?
No, dobrze.
Czy chcesz jeszcze tu zerknąć sobie sama?
No, dobrze. I teraz posypać dynią.
Myślę, że jest dobrze rozprowadzone.
Ja to jeszcze brałam wodą tak sobie, wiesz.
Co?
No, rękę.
Aha.
I wtedy ładnie się równiutko roz...
A, ojej, rzeczywiście.
No.
Od razu lepiej, proszę.
No. Ładnie. O, widzisz, jak ładnie idzie? Uklepać ładnie, bo on i tak będzie do wyrośnięcia.
Wow.
O.
Dajcie, kochani, znać, czy robicie, czy gotujecie, czy jednak nie gotujecie, czy lubicie. Jestem ciekawa.
Czy własny chleb robicie?
Właśnie. Dobra.
O, no i teraz posypać jeszcze dynią i odstawić do wyrośnięcia
Teraz momencik, umyję sobie rączki.
na półtorej godziny.
Umyj sobie ręce.
Wiesz, ja to muszę mieć czyste.
No.
To jest u mnie choroba, kochani.
A wiesz, to prawidłowo, to w tą stronę, co powinno. <laughs>
Ja się tego nauczyłam, tego mycia rąk, jak miałam staż w szpitalu. Miałam wrażenie, że cały czas mam brudne ręce.
O, i posypać dynią na
Ale będzie dobre. Już nie mogę doczekać.
Ono trochę zejdzie.
Nie no, oczywiście teraz nie jeść na kolację sobie.
Bo teraz półtorej. Dobra, dobrze. Na kolację będzie.
Czekaj, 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 jeszcze troszkę tu. Dobra, nie ma co, bo dynia jest...
Wystarczy. To
Yy... <laughs> Jeszcze musiała dodać.
wystarczy. Dobrze. I teraz przykryjemy ściereczką i odstawimy.
Aha, na trzydzieści minut? Nie?
Nie, co ty, to nie chałka. Półtorej godziny.
<laughs> Co? To jakby był głodny, to by nie przeżył.
No, na... Nie, no to trzeba poczekać. Dobra.
Ściereczkę pewnie wykrochma... Poczekaj. Mama, kochani, krochmali ściereczki. Mamy tu taką fajną ściereczkę. I to tą ściereczką
No, przykrywamy. O.
i stawiamy w ciepłym miejscu.
Ciepłe miejsce, a w kuchni u nas jest cieplutko, więc może sobie, może tutaj sobie stać spokojnie półtorej godziny.
Więc może na blacie sobie stać. Czyli półtorej godziny. Jak ktoś jest, Boże, głodny, to już musi zacząć
Tak. No nie, to musi wcześniej nie być głodnym, tylko
albo wieczorem robić, albo o piątej rano wstać.
tak.
<laughs> No to czekamy w takim razie.
Dobrze, no to spokojnie.
Super. Abracadabra, czary mary.
O.
Nawet półtorej godziny, kochani.
No, drożdże dobre.
Nie stał ten. Bardzo dobre.
No, piekarnik już jest y, tam, wiesz, tak napisane, że
Ach. Mhm.
żeby podwoiło swoją objętość. No to już jest powyżej blaszki, zobaczcie.
Aha. Wow. Super.
Ładnie wyrosło.
Widać, że dobrze zrobiony, dobry instruktor, dobry uczeń, wszystko jest.
No, widzisz.
Także co, do piekarnika, tak?
No patrzcie. No to teraz
Tylko teraz powiedz mi co, ustawiłaś już?
piekarnik jest no, na dwieście dwadzieścia, piętnaście minut.
Mhm.
Wstawiamy do pieca i na piętnaście minut, a później obniżamy temperaturę do stu osiemdziesięciu i pieczemy jeszcze przez trzydzieści minut.
Tak. Okej, rozumiem.
No, to teraz proszę do piekarnika.
A teraz łup. W ten sposób, prawda?
Wstawiamy. No, jak wstawisz, Ewuniu? O, tak.
A to może go tak na ukos.
Może, nie, no może, oj, delikatnie, proszę nie wstrząsać.
Oj. Tak jak teraz?
No, żeby,
Jest jak ciepło. <laughs> Tak jak teraz może zostać?
może to zostać. Dobrze, jedna blaszka jest to, jak ona sobie będzie stała, tak jest dobrze.
Przy tych mrozach to sobie fajnie ogrzać ręce. <laughs> Super.
No i teraz piętnaście minut nastawimy zegarek, później obniżymy temperaturę i
O czterdzieści sześć to o piętnastej.
no, dobrze, dobrze, dobra, to się piecze.
Przed piętnastą minutę. Dobra, no to czekamy. Kochani, <laughs> obiadek, jaki obiadek? Chlebek! Jedliśmy obiad przed chwilą. Chlebek gotowy, zobaczcie, jaki piękny wyszedł. Mamusia założyła swoje rękawice.
A, no, jaki?
Przejdziemy sobie tędy.
To, mhm.
Proszę, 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 proszę.
O,
Wow. Mm. Dynia, dynia, dynia.
dynia, dynia, dynia. O.
Mmm, jaka dobra, jaka ciepła.
I teraz nie, nie dotykaj, bo gorąca.
O Jezu.
Ewuniu, coś ty.
Ale to zawsze tak.
Blaszka jest gorąca.
No tak.
O, bo przecież z pieca wyciągnięta.
Mhm. O, jeszcze była gdzieś dynia. Gdzie ona jest? <laughs> Gdzieś spadła tam dynia.
Tu, tu. O.
Mmm, pycha.
I teraz proszę bardzo.
Piękny chlebek. Cudowny.
O. Taki ładny, upiekł się. No i teraz.
Mm, jakie te dynie ciepłe, dobre.
O, a teraz nie wstygnie.
Jak stygnie, będzie na kolacyjkę.
A, aha.
Dobra, jesteśmy ekipa zgrana, co?
<laughs> No.
<laughs> Kochani, tym oto sposobem piąteczka, chlebek zrobiony. Dziękuję za naukę.
Proszę, to, no proszę bardzo.
Jadłyśmy dzisiaj z mamusią obiadek i mówię tak, że jeszcze się muszę nauczyć zupki pomidorowej robić.
O, no, wypadałoby sosiku jakiego.
Także, no, ale jest taki smak sosiku, żeby mamusi zrobić, jak będzie czasami zmęczona.
No, tak.
Dobrze, będę się uczyła, będę się uczyła.
Żeby nie wyręczyć kuchni. Dobrze.
Bardzo dziękuję za pomoc.
Proszę bardzo.
Kochani, dajcie znać, czy robicie chlebek, tak jak już wcześniej mówiłyśmy. E, jeśli Wam się taki odcinek podobał, kulinarny, to lajkujcie oraz subskrybujcie, żebyście byli na bieżąco z każdymi filmami.
Tak. Komentujcie i subskrybujcie.
Dziękujemy, że nas oglądacie i do następnego vloga, który będzie kiedy?
Zgadza się? We wtorek.
Tak jest, <laughs> buziaczki.
<laughs>
Pa!